Dzień dobry się z Państwem tu tego. Witam Was w kolejny letni dzień. Idę właśnie wrota od stodoły otworzyć, bo przyczepę z rzepakiem będzie trzeba dosypać. Niestety nadstawek nie mam założonych. Ale to jak zaczniemy pszenicę kosić, to założę do jednej i do drugiej przyczepy te nadstawki, żeby więcej towaru weszło. Tutaj jest dwie tony rzepaku i mam nadzieję, że to się zmieści na jedną przyczepę, bo to potem do sąsiada sprzedać będziemy jechać. Jakbym miał nadstawki, to by na pewno weszło, ale no co zrobić, że mi się nie chciało ich założyć. No nic, idziemy do Ursusa i podjeżdżamy pod przyczepę. Tutaj właśnie już odczepiałem rozrzutnik, bo dopiero po żniwach będzie używany. Podczepię i tak zostawię to tylną bramą się wyjedzie, żeby dookoła nie jeździć. Niestety bizonem będę musiał przejechać naokoło, bo się nie zmieszczę w stodole. Dobra, zgasimy go i idziemy na bizona. Jeszcze wjadę Fiatem do garażu, żeby nie przeszkadzał przy wyjeździe, a potem jeszcze na wózek header będę kładł. To trzeba miejsce zrobić. Planuję jeszcze zrobić podorywkę tamtego pola. Co na nim obornik rozrzucałem, ale to zależy, jak długo mi zajmie koszenie tego rzepaku. Ale tam dużo nie jest do koszenia, bo już ostatnio nakosiłem tam poprzeczniaki i po chyba dwa czy trzy skrajniaki. Dobra teraz, żeby tylko nic nie uderzyć i będzie sukces. Bo to widzicie, ciasno na tej gospodarce jest, ale na spokojnie powinienem wykręcić i wjechać do garażu. Dobre, nie zanudzałem was tymi moimi manewrami, żeby wstydu nie narobić, ale już wsiadamy w bizona i wyjeżdżamy. Z tym też będzie ciekawie, ale no co zrobisz. Otworzymy teraz bramę, żeby potem nie latać jak opętany do tego bajzona. I w ogóle dlaczego ta furtka jest otwarta? Przecie ja nie będę gonił kur po całej wiosce, bo bym chyba dżobla dostał. Dobra, już wsiadamy do tego bizona i wyjeżdżamy, bo już dziesiąta godzina. Elegancko odpalił. Na strzała tylko podnieść header i w nic nie uderzyć, bo lipa będzie. A jak w coś uderzę, to potem nie ma kiedy tego naprawić i nie ma czym kosić, więc trzeba uważać. Ale dla mnie to nie problem, bo mam całe dwadzieścia minut doświadczenia i przy tym cofania dam z siebie całe trzy procent.
Trzeba się skupić. Wyjdziemy. Zobaczyć, czy przejdzie. E, przejdzie tylko. Można by trochę po prawej się przesunąć i wtedy na pewno przejdzie. I jeszcze sobie złożymy te blachy na światła, których nie ma. Dobra, cofamy dalej. M. Teraz to aż za bardzo do prawej się przesunąłem. E. No dobra, jakoś wyjechałem, tylko jeszcze bramę zamknę i możemy jechać. No dobra, jeszcze się przecisnąć przez kawałek wioski i przejedziemy przez sąsiada łąkę, haha. Naprawdę dzisiaj jest upalnie. Mam nadzieję, że przez następne dni będzie też tak ładnie, bo trzeba skosić jeszcze dwa spore pola pszenicy. No to już widać moje pole z rzepakiem, bardzo blisko mam te pola ogółem, całe te.
Wonderful, oh, you're so incredible. Hey, Mister Wonderful, wonderful to me. Hey, Mister Wonderful, oh, you're irresistible. Hey, Mister Wonderful, a miracle to me. Hold me, I wanna feel your arms around me. Ooh na na, ooh na na, kiss me, 'cause only you can make me happy. Ooh na na na, ooh na na, oh Mister Wonderful, ooh na na, are you for real? Ooh na na, it's not impossible. Ooh na na, ooh ah, ooh ah. Hey, Mister Wonderful, oh you're so incredible. Hey, Mister Wonderful, wonderful to me. Hey, Mister Wonderful, oh you're Irresistible. Hey, Mister Wonderful, a miracle to me.
No jak widać jest wieczór, no i skosiłem całe pole, parę ujęć wam nagrałem, zmieściło się tak na styk na przyczepę, że tak powiem czterech liter nie urywa ten rzepak, ale no mało nawozu też dałem. Teraz wracam do domu, trzeba wstawić przyczepę do stodoły, potem jeszcze header na wózek dać, a z tym też będzie kombinowania, więc chyba już dzisiaj odpuszczę tę podorywkę, bo w nocy nie będę orał, a poza tym znowu będzie to samo co przy wożeniu obornika, hehe. Dobra, chyba styknie jeszcze, zobaczymy czy można podjechać do siewnika, czy nie. No jeszcze parę centymetrów można podjechać, ale tak deczko tylko, tak deczko, bo znacznika nie chcę prostować przecież. Co te drzwi zatrzasły się? O, otworzyły się. Dobra, wystarczy odczepiamy i jedziemy na podwórze po wózek od headera i na polu złożę bizona. To ten już nie będę was zanudzał tym składaniem, a i muszę się skupić, to nie będę nagrywał, więc cześć.